Dzień dobry, z tej strony Karolina, witam Was na moim kanale Live with Karo. Bardzo się cieszę, że to już kolejny dzień Vlogmasa, chociaż trochę mnie to przeraża, bo już za tydzień, równy tydzień, czyli jest dzisiaj który? siedemnasty. Za równy tydzień jest Wigilia. Wow! Słuchajcie, ja dzisiaj zrobiłam sobie nowe pazurki, takie już typowe świąteczne, jestem w nich zakochana. Zaraz Wam je pokażę w ładnym świetle. Robię sobie śniadanie, bo do Agnieszki byłam umówiona dzisiaj, uwaga, uwaga, na siódmą trzydzieści. Wstałam o piątej trzydzieści i mój najukochańszy na świecie chłopak zawiózł mnie z pracy. Przyjechał do mnie do domu, e, zabrał mnie na paznokcie i pojechał dalej do pracy, także gofry są takie zwykłe, puszyste i po prostu bazuję na skyrze i będę bazowała na dodatkach. Zrobiłam sobie trzy, czyli z połowy porcji. Potem gdzieś Wam może na dole napiszę e, proporcje. Mam skyr waniliowy, mój ulubiony. I co? Dzisiaj ogólnie będziemy jechać na zakupy, bo jutro przyjeżdża do nas w gości moja siostrzyczka. Bardzo się cieszę. A, zapomniałam Wam przypomnieć, jeśli jesteście tu ze mną nowi, to zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i żeby być na bieżąco, naciśnijcie też dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu. No i zostawiajcie łapeczki w górę, bo będzie mi mega, mega miło, jak połapkujecie ten film. Dodatkowo zachęcam Was do pisania komentarzy, ponieważ dzięki komentarzom możecie wygrać jedną z dwóch tegorocznych vlogmasowych paczek. Także piszcie komentarze, a więcej info zostawiam Wam w pierwszym vlogmasie. A więc tak, jutro przyjeżdża do nas moja siostra. Miała przyjechać pod wieczór, ale jednak tato przywiezie ją tak po południu. Nie wiem, jak z moją pracą jutro, ale jak coś, to Adam będzie w domu, więc najwyżej on ich ugości, a na mnie po prostu oni trochę poczekają. E, no i co? I Martynka zostanie u nas kilka dni, a potem jedziemy prosto na święta już do babci. Chciałabym ją jakąś, jakoś miło przywitać, dlatego pomyślałam, że może dzisiaj kupimy jej jakiś drobiazg w sklepie, żeby zrobiło jej się miło i żeby znalazła już coś pod choinką u mnie w mieszkaniu, ale zobaczymy. Na razie zabieram się za śniadanie i za montowanie filmu dla Was, który musicie zobaczyć dzisiaj, czyli wtedy, kiedy ja nagrywam tego vloga, bo wczoraj już nie miałam siły. To jest vlog z wyjścia do kina z Zosią. Byłyśmy na dziewczynach z Dubaju. Jeśli jesteście ciekawi mojej opinii, to zapraszam Was do poprzedniego vlogmasu. Film zmontowany, czeka na Adasia, Adam doda muzykę, efekty. A ja, jak widzicie, dzisiaj jestem ledwo żywa, oduczyłam się wstawać tak wcześnie.
Dlaczego się zapisałam na pazurki na siódmą trzydzieści? Nie rozumiem tego. Mam teraz taki dzień wyjęty z życia, ale no cóż, niedługo jadę do pracy. Jutro przyjeżdża Tysia. Aha, i chciałam powiedzieć, że w trakcie odpoczynku obejrzałam Wigilijne Wesele. Mówiłam Wam e, o tym filmie w którymś vlogmasie i wtedy mówiłam, że go nie dokończyłam i teraz dokończyłam tak jakby oglądać tę pierwszą część, chyba w ogóle jest tylko pierwsza część. E, I <laughs> generalnie film jest tak mało realistyczny. Ja chyba przegapiłam jakiś główny punkt tego filmu, ale koniec jest mega oczywisty, mega szybki, taki nijaki bym powiedziała, więc tak sześć na dziesięć. Można obejrzeć ten film, ale nie spodziewajcie się jakiejś dużej filozofii po nim. Przyjechałam pod Carrefour, to jest najbliższy, najbliższe centrum handlowe, które mamy pod domem, więc dlatego tak często tu jesteśmy. A jak tu przyjechałam, to oznacza, że jedziemy na zakupy. Adam idzie z domu tutaj, bo ja jechałam tak jakby z drugiej strony miasta, ale ma dosłownie dziesięć minut, więc dotrze do mnie za chwilę. Ja idę kupić jeszcze coś dla tej mojej siostry. Myślałam, żeby kupić jej jakiś zeszyt, notatnik, pamiętnik, coś takiego. Zaraz sobie popatrzę. Fajnie jakby to coś miało takie pytania w środku. Chciałabym, żeby ona tak sobie, wiecie, mogła pisać, tak trochę, no, no zobaczę, zobaczę co będzie. Chyba pójdę do Empika, zobaczę, czy w Empiku coś znajdę i pokażę Wam, co to takiego. Mamy też tutaj w paczkomacie jedną paczkę do odbioru i potem idziemy jeszcze na spożywkę, więc trochę jeszcze przed nami, a jest już dwadzieścia po siódmej. Jesteśmy już razem
Hello.
i idziemy teraz na spożywkę. Nic nie znalazłam ciekawego w Empiku, ale znajdę coś. Pomyślę, wymyślę coś. Najlepsza przekąska ever. Bierzemy.
Dobra, przyszłam Wam jeszcze chwilę poopowiadać. E, pokażę Wam, co znalazłam w moim kalendarzu adwentowym dzisiaj i było to Kinder Country. Uwielbiam i czekałam na ten słodycz, ale zjem go sobie jutro. Miałam Wam pokazać moje pazury, ale już jest brzydkie światło, więc teraz Wam nie pokażę. Adam dzisiaj miał takie M M M'sy i to są M M M'sy z białą czekoladą w środku, więc ciekawe, jak będą smakować. E, moje paznokcie na pewno zobaczycie na miniaturce, więc tam będą foty. Fota też pewnie pojawi się na Insta, bo jestem zachwycona. One tak wyglądają ciemno tutaj em, w tej kamerze, ale one wcale nie są aż takie ciemne. I chciałam Wam pokazać, co kupiłam w Pepco. Kupiłam przede wszystkim cztery papiery do ozdabiania, do opakowania prezentów. Jeden jest różowy z napisem Merry Christmas. Drugi, ten mi się bardzo spodobał. Jest taki świąteczny, zielono-czerwony, bardzo ładny. Trzeci jest klasyczny czerwony, czerwono-biały. I czwarty jest taki z Mikołajem. Uznałam, że jest bardzo uroczy i będzie fajny nie tylko dla dzieci. Kupiłam też coś takiego. U mnie nigdy tego nie jest za dużo. Ja zawsze tego używam, zużywam masę, uwielbiam naklejać kokardki na prezenty i uważam, że to dodaje takiego uroku i wiecie, jak się rozpakowuje ten prezent, to jest takie wow, ale super jest ten prezent. No i kupiłam też prezent dla mojej siostry, ten, o którym Wam mówiłam, taki na przyjazd do nas i stwierdziłam, że kupię jej coś związanego właśnie z przyjazdem do nas, więc kupiłam jej takie papucie w Pepco. Nie kupiłam jednak żadnego y, pamiętnika czy czegoś takiego, bo niczego fajnego nie było. Jakby coś było, to bym jej wzięła. Wzięłam jej takie papucie, są przeurocze i uważam, że sama mogłam sobie takie kupić. Kupiliśmy jej taką dużą czekoladę, na pewno ją zjemy razem, czy tam Tysia z Adamem. I wzięłam jej taki kubek z napisem Let It Snow, ponieważ my z Adamem mamy takie dwa z choinką i chyba z gwiazdką, więc stwierdziłam, żebyśmy na przykład do śniadania mogli wypić we trójkę w jednakowych kubkach, to myślę, że Tysi się spodoba. Ona lubi takie ładne rzeczy, więc mam nadzieję, że jej się spodoba. Kici, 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 kici. Mój kotek przyszedł, zobaczcie. Zobaczcie, jakiego ja mam pięknego kota. I w ogóle kupiłam taką, wiecie, torebkę, bo moja Martyna jest fanką ładnych torebek na prezenty. Ona uwielbia, jak prezent jest ładnie zapakowany. Dobra, ja jestem wykończona. Pokazuję Wam znowu moje pazy. Są przepiękne i w ogóle zmieniłam kształt. Dajcie znać, jak Wam się podobają. Ja uważam, że są przeurocze. I no, ja jestem wykończona. Ten vlog znów był taki krótki, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale wydawało mi się, że będę robiła dzisiaj dużo fajnych rzeczy, a wcale tak nie wyszło, ponieważ przez to, że rano totalnie wcześnie wstałam, to e, W ciągu dnia zrobiłam sobie drzemkę, po której wcale się lepiej nie czułam, no i wiecie, jak to było. E, także no, ciężki dzień za mną, w sensie ciężki, taki z jednej strony leniwy, ale z drugiej strony no trochę się umęczyłam podczas tego dnia, byłam jeszcze dzisiaj w pracy. Jutro też czeka mnie praca, ale jutro będzie znacznie ciekawszy dzień, no bo przyjeżdża już Tysia z moim tatą. Będziemy piekli jutro sernik pierniczkowy. E, taka moja inwencja, zobaczymy, jak mi wyjdzie. Niektórzy pytali, jak Izuś tam wchodzi, no to właśnie widzieliście jak. Będziemy jutro piekli sernik, bo chciałabym, żeby tata zabrał trochę dla mojej mamy, żeby mógł chociaż kawałeczek skosztować. Jutro zobaczymy też, jak Tysi się spodoba ten mały upominek ode mnie. E, to nie jest nic wielkiego, ale mnie też nie o tym, nie na, nie na tym zależało. Ona jest mega ucieszona tym, że po prostu może do nas przyjechać. A to była taka, był taki dodatek po prostu ode mnie. E, chciałam postawić ten prezent pod choinkę, ale niestety ktoś... Niestety komuś bardzo się podobają piórka, które są na tej torbie prezentowej, no i niestety nie mogę postawić. Drapię się tutaj, bo bardzo mnie krem podrażnił. E, ale no, to nic nowego, cały czas słyszycie, że jestem podrażniona, swędząca. Także no, ogarniam się, robię wieczorną pielęgnację e, i kończymy tego vloga, bo jeszcze muszę go zmontować. E, najpierw ja, potem coś tam musi jeszcze domontować Adaś, także trochę pracy jeszcze przed nami. E, jutro Adam nie idzie do pracy, więc bardzo się cieszę, bo możemy dzisiaj jeszcze może coś wieczorem razem porobić, albo przynajmniej w spokoju pójść spać, nie myśląc, że Adam musi mega wcześnie jutro wstać. Także co? Przyszło mi się chyba z Wami pożegnać, ale muszę Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Nie mogę chyba chodzić do Empika, ponieważ podoba mi się w Empiku tyle książek, że serio kupowałabym same książki w Empiku. I niech da mi znać ktoś w komentarzu, kto czytał książki z serii Rywalka. Rywalka albo Rywalki, jakoś tak. Wstawię Wam gdzieś tu fotkę. Widziałam w Empiku, że jest taki zestaw mm, trzech książek za osiemdziesiąt złotych. Słuchajcie, ja do dzisiaj pamiętam, jak czytałam te książki. Nawet jedną z nich gdzieś miałam, ale wydaje mi się, że została gdzieś w Szczecinie. Te książki są przeboskie. To są takie książki dla nastolatek. Więc jeśli ktoś z Was ma w rodzinie taką osobę, wiecie, nastoletnią, która lubi czytać i nie czytała Rywalek, to Rywalki, i Rywalki się nazywa ta książka, to kurczę, ten zestaw jest przegenialny. Nawet sama wskazałam Adasiowi, żeby może kiedyś mi taką książkę sprawił. Dodatkowo widziałam jeszcze nową książkę Laili Shukri i nazywa się Jestem córką terrorysty albo Jestem córką arabskiego szejka. I generalnie gdyby nie to, że mam jeszcze chyba dwie nieprzeczytane książki Laili Shukri, to No kupiłabym tę książkę od razu. W ogóle jest dużo książek jej, których ja jeszcze nie czytałam, ale ja po prostu nie mam czasu. E, czytam teraz miliard rzeczy naraz. Mam zaczętą jedną książkę Laili Shukri, czytam też książkę o insulinooporności, czytam też opowieść wigilijną i mam też takie, takie książki typowo bożonarodzeniowe, które sobie kupiłam specjalnie z myślą o tym czasie i na razie nie zaczęłam ich czytać, także chyba muszę to zmienić i na razie Laila Shukri musi na mnie poczekać. Mój kompan siedzi, a ja już nie gadam i się z Wami powoli żegnam. Jutro widzimy się w pieczeniu sernika, w reakcji Tysi na paczkę. Boże, zobaczcie, jaki on jest przesłodki. Co robisz? A czemu tam siedzisz na górze? Tak ci jest wygodnie? No nie bój się, to tylko ja. No spadniesz. No i co wtedy zrobisz, jak spadniesz? Dawaj brzuszek. Ała, ale boli, jak tak robisz. Ała! Słuchajcie, podrapał mnie, nie mogę się z nim tak bawić. Już w ogóle e, moja jedna dłoń wygląda jak wygląda. E, I no, ja już nie gadam, widzimy się jutro. Mam nadzieję, że jutro będzie ciekawiej i potem też w niedzielę myślę, że wybierzemy się na jarmark, może wybierzemy się o jakiejś wcześniejszej godzinie, bo chciałabym porobić też foty na jarmarku, więc ja nie wiem, co tam się dzieje. Więc może w niedzielę wybierzemy się na jarmark i w niedzielę jest też Eurowizja, więc będzie na pewno odcinek, w którym będę, e, będziemy oglądać Eurowizję razem, tak jakby, bo ja kocham Eurowizję Junior mm, i chcę oglądać, szczególnie, że nasza polska reprezentantka ma bardzo duże szanse na wygraną, jest faworytką, ale dobra, Karolina, close your mouth. E, I co? Żegnam się z Wami. I Zuś też. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. No i oczywiście piszcie komentarze. Jeśli pytam Was o coś w odcinku, to możecie odpowiadać na coś, o co pytam w odcinku. Możecie wysyłać serduszka, możecie zadawać mi pytania, możecie zadawać propozycje na kolejne filmy. Ja jestem... Nie, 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 po prostu ja mam małpkę, a nie kota. Ja jestem otwarta na Wasze propozycje, także widzimy się już jutro w ko- Żegnam się z Wami, do zobaczenia już jutro. Cześć!